Hej, cześć, witam was moi drodzy w kolejnym odcinku z FIFA piętnaście Ultimate Team. Dzisiaj tym składem spróbujemy sobie wywalczyć mistrzostwo Ligi ósmej bez porażki. Tak, <clears throat> jeżeli teraz wygramy, będę miał, będziemy mieli mistrzostwo Ligi ósmej bez porażki. pięć wy-, chyba sześć wygranych meczy. Dobra, ale zagramy tym składem, cięcie do meczu. Dobra, już mamy przeciwnika. O, żeby tylko dał gotowy, daj gotowy gościu. Jak widzimy, gra w, w huta dłużej niż ja. I ma bardzo dobry skład. No wła-, Bale, Ramos, Benzema, <clears throat> trzeci inform Isco. <clears throat> No, ale jak wygraliśmy w tamtym odcinku, teraz też powinniśmy.
To mają wciąż o co walczyć. Andrea Pirlo, Daniele De Rossi teraz.
Gdzie, gdzie, do kogo? A, tu.
Czekamy na dośrodkowanie. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte.
No, Gervinho. No i do Forresta Gumpa podał.
O, wow.
O! Ale wpadła!
W miejscu, w którym znikam na noc, statystyka to wrogi antonim, bo zakładając coś w nim najczęściej kończysz go.
Ale wpadła! Kto to był Candreva? Candreva!
Wolę rozbić stoły jak pierdolony Jaruzelski. Nie mogę się odsłonić podczas gierki jak Jakub Kosecki. Śladów depresji nie znajdziesz po geodezji.
Spójrzmy na powtórkę, ale wpadła.
Odkuwam się, dopóki sztos jest ciepły, oczy ślepy, ale uśmiecha się do mnie jak Ray Charles.
Ło!
Tu ludzkie oczy mówią tylko jedno: gdzie hajs?
Candreva.
Dopóki trzymam w garści kości, tyle lat uczę te rączki niezdarności.
Dobra, tutaj dam muzykę.
Gareth Bale.
Ach. Pirlo, odbierz mu tam. Wiem, że jesteś o pięćdziesiąt tempa wolniejszy, ale...
Tej interwencji wyręczył bramkarza. Luka Modric.
To jest jakiś taniec z gwiazdami, że tak tańczycie?
Zawodnik wysoko nad poprzeczką.
Wal. Ja sobie spróbuję prowadzenie podwyższyć.
Palacio.
Andrea Pirlo. Dobra okazja.
Gol.
Gol! Pokonał bramkarza.
Tak.
Festiwal bramek trwa. Co tutaj dużo mówić, udowodnili swoją wyższość nad rywalem i chyba nikt nie jest już w stanie pozbawić ich mistrzowskiego tytułu.
Spójrzmy.
Są żądni bramek, to tylko przydaje temu widowisku, powiększają przewagę. Dobrze, przebił się.
Pogba!
Piłka nieuchronnie zmierza do bramki.
trzy zero!
Aj, jaka bramka! W tej sytuacji jedyne co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu. Ale chce się pójść do kina.
No, już się kończy.
Widać, jak perfekcyjnie opanował grę głową. Kolejny gol i bardzo jednostronne.
O! To było brzydkie.
Faul bliżej sędziego. Jak zareaguje arbiter?
Tylko żółta.
Żółta kartka.
Pewnie wyjdzie tu, dlatego... Zaś wolny, ale teraz będę uderzał.
Zareaguje sędzia.
Teraz uderzam Pirlem. Więc...
Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Więc poproszę o muzyczkę. Nie Pogba, Pirlo. Muzyka, please.
O, wow. W miejscu, w którym znikam na noc, statystyka to wrogi antonim, bo zakładają coś, w nim najczęściej kończysz goło.
Widzieliście to?
Rozbić stoły jak pierdolony Jaruzelski. Nie mogę się odsłonić podczas gierki jak Jakub Kosecki.
To jest siła legend.
Śladów depresji nie znajdziesz po geodezji.
Ale to fajnie wpadło.
Odkuwam się, dopóki sztos jest ciepły, los jest ślepy.
Pikę. I mamy mistrzostwo bez porażki.
Końcowy gwizdek i to już koniec i nie ma już nic, dosłownie, bo po tym meczu w lidze nie pozostało nic do zdobycia.
<clears throat>
Trofeum trafia w ich ręce, w pełni na nie zasłużone.
No właśnie. Kolejne trofeum. Kolejne trzy punkty. cztery zero wygrana. I teraz paczka będzie. cztery i pół kafli. Czy będzie ta za siedem i pół? pięć zero zero. Oto ten nasz rezultat. Chyba powinna być to za siedem i pół koła. Tak. Mhm. Jakie są paczuszki? Za siedem i pół. A. Dobra, no to co? Tak na zakończenie sezonu. Dam, dar, dam, dam, dam. I kto tam będzie? Błagam coś dobrego. Uff, boję się, boję. Aha.
Lucas Leiva, Luis Adriano, Dayton, Lehmann, Kaliński, kontrakty i Reinhardt. Och, niech będzie wszystko do klubu. Oto dziękuję wam, że dotrwaliście do tego momentu. Trzymajcie się. Cześć!